Dzień dobry. W imieniu telewizji C K I S FLESZ przygotowujemy reportaż świąteczny i mamy dla Pana kilka pytań. Co Pan jako rzecznik prasowy powiedziałby świętemu Mikołajowi, aby zachęcić go do przyjazdu do naszego miasta?
O, to jest bardzo trudne pytanie. Hmm, tak naprawdę nigdy nie miałem kontaktu ze Świętym Mikołajem i co bym powiedział? Święty Mikołaju, zapraszam do Skawiny, ponieważ mamy tutaj bardzo, bardzo utalentowane dzieci, które już tak na początku zadają bardzo trudne pytania. E, Co jeszcze? Święty Mikołaju, Skawina to e, tak naprawdę wspaniałe miasteczko, miasto, które ma bardzo bogatą historię. Założył je król Kazimierz, który też miał tak wielką brodę jak ty. Więc myślę, że zaprosiłbym na początku Świętego Mikołaja do Parku Miejskiego w Skawinie. Skoro ja się zakochałem w Parku Miejskim w Skawinie, to na pewno Święty Mikołaj również. I przed Pałacykiem Sokół, to taka, taka drobna porada, jest bardzo dużo miejsca, gdzie można zostawić sanie razem z reniferami. Więc zaprosiłbym na początku do Parku Miejskiego. Na pewno zaprosiłbym do ratusza, który jest też dość starym budynkiem, ale nie tak starym jak Święty Mikołaj. No i przede wszystkim powiedziałbym, że warto, żeby zajrzał do dzieci w mieście, do dzieci w gminie, ponieważ mam naprawdę bardzo utalentowaną młodzież.
Dziękuję za odpowiedź.
Niedawno w naszym mieście powstały ciągi pieszo-rowerowe. I czy sądzi pan, że Mikołaj wraz z zaprzęgiem mógłby się nimi poruszać?
Och, na pewno, bez problemu. Ciągi pieszo-rowerowe mają trzy metry szerokości, więc nawet gdy będą biegły dwa renifery koło siebie, ciągnąc jego sanie, na pewno się ze sobą zmieszczą.
Jakim prezentem z naszego miasta y, moglibyśmy obdarować świętego Mikołaja, żeby z chęcią wracał do naszego miasta?
Hmm. Ja bym mu dał, tylko to taka trochę kryptoreklama, ja bym mu dał paluszki i precelki z Lajkonika. Są bardzo dobre i znają je wszyscy w całej Polsce, więc i smakują, więc świętemu Mikołajowi też na pewno zasmakują. No i wiecie, święty Mikołaj ma bardzo dużo pracy, dużo jeździ po świecie, więc kawa na pewno też by mu się przydała, więc dałbym mu kawę.
A czy ekologiczne jest posiadanie żywej choinki i co można z nią zrobić, kiedy uschnie?
No to to jest bardzo, bardzo trudne pytanie. No moim zdaniem to nie jest ekologiczne, ponieważ każdą choinkę trzeba wyciąć, czyli tak naprawdę no, zabić trzeba to drzewo, no nazwijmy to po imieniu. Co z nią można zrobić? Nie będę podpowiadał nikomu, za to podpowiem wszystkim, nie wycinajcie choinek. Wystarczy sztuczna. Kupujecie ją raz i macie ją na wiele, wiele lat. Podziękujemy Wam za to w przyszłości.
A czy przychodzi do Pana Święty Mikołaj, czy jest już Pan na to za duży?
Ja już jestem na to za duży, do mnie już święty Mikołaj nie przychodzi. E, <laughs> przestał przychodzić kilkanaście lat temu, ale wciąż bardzo dobrze go wspominam. Wiecie, no ja jestem bardzo wysoki, święty Mikołaj też jest bardzo wysoki, więc w momencie, kiedy go przerosłem, stwierdził, że już nie będzie do Marcina przyjeżdżał, tylko będzie przyjeżdżał do tych trochę młodszych, którzy o wiele bardziej potrzebują jego prezentów i o wiele bardziej się cieszą z jego prezentów.
A jakie potrawy wigilijne lubi pan, pan najbardziej? A czego pan nienawidzi od dzieciństwa?
E, teraz najbardziej lubię karpia, ale właśnie kiedy byłem dzieckiem, bardzo mi ten karp nie smakował. W pewnym momencie, pewnie wtedy, kiedy święty Mikołaj przestał do mnie przychodzić, to zaczął mi smakować karp. Bardzo mi zasmakowały w ogóle ryby. Mi akurat karp bardzo smakuje, to jest nasza polska ryba i to mi podchodzi najbardziej. A karp jeszcze w połączeniu z ziemniakami i z kapustą z grzybami. Jestem ze Śląska i na Śląsku się je kapustę z grzybami, a nie z grochem. I właśnie to połączenie przywołuje taki smak domu. Po prostu karp, ziemniaki, kapusta z grzybami to smak domu. No i oczywiście barszcz z uszkami, własnoręcznie lepionymi, barszcz z żadnej torebki, tylko z buraków.
Dobrze. Dziękujemy za spędzony z nami czas i za udzielenie wywiadu. Na koniec chciałybyśmy zadać jeszcze jedno pytanie. Czego pan chciałby życzyć mm, mieszkańcom naszego miasta na święta?
Ech. Miałem przygotowanych kilka regułek, które się mówi na takie sytuacje, ale no, ten rok był zupełnie inny niż wszystkie pozostałe, które w każdym razie ja miałem przyjemność przeżyć. I czego? Tak naprawdę y, przede wszystkim zdrowia. Myślę, że w tym roku zdajemy sobie jeszcze bardziej sprawę z tego, jak to zdrowie jest nam wszystkim potrzebne. Oprócz tego życzę spokoju. To był naprawdę bardzo, bardzo ciężki rok, bardzo Stresujący dla nas wszystkich, dla Państwa, dla mnie. Tak naprawdę chyba nie ma mieszkańca w Polsce, który nie miałby w tym roku odrobiny więcej nerwów niż zwykle, więc spokoju. Na pewno również y, ciepłego domowego ogniska. Jednak w tym roku spotykaliśmy się, przynajmniej mam nadzieję większość z nas, y, z rodziną o wiele rzadziej i o wiele mniej niż do tej pory. Kontaktowaliśmy się ze sobą przez internet czy przez telefon, więc spotkania z rodziną twarzą w twarz, uścisku dłoni, uśmiechu, domowego ogniska. Tego wam, tego Państwu życzę.
Dziękujemy bardzo. I my panu też życzymy szczęśliwego czasu świąt.
Ja Wam też tego życzę i bardzo Wam za tę rozmowę dziękuję.